Koloru? No to chodź do innego koloru. Do którego?
Tu wolisz?
Do zielonego koloru?
Tutaj? Nie, bo niebieskim zawsze jeździ, tak?
Do niebieskiego wolisz? Czy do żółtego wolisz? No to do którego najbardziej? Do żółtego? Tu chcesz, a nie do czerwonego? Proszę.
Zaraz tu zamknięto, bo pan otwiera. Zaraz mogę cię, chcesz, mogę cię tutaj włożyć, jak
Pan nam zaraz otworzy. Poczekaj, do czerwonego możesz wejść, wiesz? Do zielonego?
Dobrze, zaraz wsiądziemy, za parę minut odjeżdżamy.
A jaki to jest kolor? Green. Blue. Red. Blue. No widzisz, moja perełeczko kochana. A chcesz do mami?
Piciu chcesz?
Śliczny ten park, tak? A tu są pieski.